W lutym tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku zachodnia Galicja zamieniła się w krwawy teatr zemsty. Chłopi uzbrojeni w kosy, cepy, widły i siekiery ruszyli od dworu do dworu. W chwili, gdy szlachta szykowała powstanie przeciw Austrii, na czele buntu stanął Jakub Szela. Chłop od lat skonfliktowany z Boguszami, panami Siedlisk, oskarżonymi o ostrą sprawiedliwość wobec poddanych. Według relacji świadków Szela wskazywał dwory, otaczał je gromadą i pozwalał, by chłopi wykonywali karę. Bili pałkami, cepami, dźgali widłami. W Siedliskach najpierw padł osiemdziesięciosześcioletni senior rodu Boguszów, przecięty pałaszem. Konał na dziedzińcu wśród krzyków rodziny. Jego czternastoletni wnuk Włodzimierz, ukryty w piwnicy, został, według tych samych relacji, wyciągnięty na zewnątrz i zatłuczony cepami. Ciało zmasakrowano tak, że bliscy ledwo je rozpoznali. Takich scen było dziesiątki. W ciągu kilku tygodni splądrowano ponad pięćset dworów. Zamordowano co najmniej tysiąc osób. Niektóre źródła mówią nawet o trzech tysiącach ofiar. Austriackie władze pozwalały, by krew lała się dalej. Bunt chłopów idealnie rozbijał polską szlachtę i dusił powstanie krakowskie w zarodku. To była nie tylko klęska panów, to była rana, w której jeden naród, podjudzany przez obcą władzę, rzucił się na własnych. Dziękuję Ci za subskrypcję, za komentarze. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.